Nazywam się Ola Andrzejewska
A ja jestem Megi Malinowska.
i jesteśmy członkiniami Stowarzyszenia Aktywności Miejskich Rozkwit. Rozkwit zajmuje się wspieraniem bioróżnorodności w miastach. Zaczynał swoją działalność od ogrodów działkowych, ale później zaczęliśmy się przyglądać też parkom, skwerkom i różnym takim miejscom, gdzie przyroda się pojawia. I interesują nas różnego rodzaju działania, które tę różnorodność biologiczną jakoś próbują wydobyć, ale też bardzo często trafiają nam się projekty, gdzie ta różnorodność się rozszerza i poszerza o różne potrzeby, również ludzkich użytkowników terenów zieleni miejskiej.
W ramach działań, o których powiedziała Ola, też udaje nam się krzewić te różne myśli na Uniwersytecie SWPS w School of Form, bo we dwie tam wykładamy, więc również to jest jakiś taki bardzo ciekawy wątek w działalności Rozkwitu.
Zastanawiałyśmy się nad różnymi strategiami, które mogą wydobywać nieludzkich użytkowników parku i było to zainspirowane na pewno też tematem rezydencji Wspólne Pole, które jest bardzo inspirujące, ale jednocześnie powoduje zadawanie pytań, na ile wspólne pole jest możliwe i ile wymaga to też kroków wstecz od ludzkich użytkowników. Jednocześnie jakie struktury jesteśmy w stanie wprowadzać, żeby zapraszać jeszcze bardziej tych użytkowników właśnie pozaludzkich czy nieludzkich. Więc tych naszych takich refleksji było bardzo dużo. Niektóre były oparte na jakichś formach, strukturach, takiej małej architekturze, a niektóre były też próbą określenia tej sytuacji wydzielania części pola lub też wytwarzania miejsc styku, które przestają być takim negatywnym aspektem tego podziału, a stają się miejscem spotkania i tego potencjalnego zwiększenia różnorodności. Na potrzeby naszych działań zatrudniłyśmy słowo, które pochodzi z języka fitosocjologii i to jest słowo czyżnia. Stało się ono tak dla nas punktem wyjścia, inspiracją do podjęcia stworzenia tego rodzaju krzewiastego założenia. Czyżnia jest to, bardzo prosto mówiąc, to jest takie skupisko krzewów, roślinności krzewiastej, bardzo różnorodne, które bardzo często znajduje się na przykład na polach albo na miejscach, gdzie pole spotyka się z lasem. I właśnie czyżnie są tymi miejscami styku, które wspierają różnorodność biologiczną, a zarazem są schronieniem dla wielu organizmów.
No właśnie, więc ta czyżnia Pięknie brzmiące, aczkolwiek też i trudne <laughs> słowo na początku, jest na pewno takim jakimś pięknym przejawem właśnie tej dzikości, nad którą się zastanawialiśmy w ramach rozważań w sumie całego rozkwitu. Z jednej strony jest to miejsce takiego chaosu natury, bardzo często pokrytego dodatkowo kolcami, bo jedną z roślin, która w Czyżni się pojawia bardzo często, to jest tarnina albo głóg, więc są to krzewy lub małe drzewa kolczaste. No więc ten kolec też jest taki symboliczny, no bo on człowieka jednak odstrasza, za to dla nieludzkich mieszkańców tworzy schronienie. No i to jest jakiś taki bardzo, jest to taka piękna granica właśnie między jednymi a drugimi, czyli ludźmi i nieludźmi. No właśnie, ten kolec jest tu w istocie tej Czyżni bardzo, bardzo ważny, bardzo piękny i bardzo potrzebny, jak się okazuje. <laughs>